Zanim Rzymianie przybyli do Wielkiej Brytanii, tereny te zamieszkiwali Celtowie. Skupiali się oni w plemiona, wybierali swoich królów, a w razie konieczności podbijali i zajmowali ziemię sąsiadujących celtyckich plemion. W razie zaś niebezpieczeństwa skupiali się i bronili wspólnie większych terenów przed najazdem wroga. Tak stało się około 55 roku przed naszą erą, gdy wojska rzymskie pod dowództwem Juliusza Cezara po raz pierwszy próbowały podbić Wyspy Brytyjskie. Rzymianie nie spodziewali się tak skutecznego odporu i zarządzili odwrót. Dzięki temu Celtowie uzyskali niemal stuletni spokój. Nie oznacza to jednak, że Rzymianie odpuścili, wręcz przeciwnie. Z pomocą kupców wędrujących do Brytanii zdobywali wiedzę na temat topografii terenu, mentalności lokalnej ludności, gęstości zaludnienia czy układów politycznych. W 43 roku naszej ery, pod pretekstem przywrócenia na tron jednego z brytyjskich królów, wkroczyli na wyspy. Celtowie zaskoczeni atakiem poddawali kolejne tereny, a Rzymianie zagospodarowywali je, budując swoje koszary i rozwijając infrastrukturę miejską. Pierwszą stolicą rzymskiej Brytanii stał się dzisiejszy Colchester, zwany w czasach rzymskich Camulodunum. Powstały tam koszary, łaźnie i amfiteatr. Ale gdzie wtedy był Londyn? Ano nigdzie. Miasto nie istniało, chociaż miejscami tereny te zamieszkiwali rdzenni mieszkańcy. Źródła historyczne mówią, że wczesną jesienią 43 roku naszej ery wojska rzymskie podbiły większość terenów południowo-wschodniej Brytanii i przemieszczały się dalej. Wspominają też, że znajdowało się tu kilka ważnych ośrodków plemiennych, jak na przykład Canterbury czy dzisiejszy St. Albans. Aby ułatwić sobie podróż między tymi miejscami, Rzymianie rozpoczęli budowę dróg i mostów. Na ich drodze stanęła Tamiza, a najdogodniejszym miejscem do jej przekroczenia okazały się tereny dzisiejszego Londynu. Rzeka nie była tu zbyt szeroka. Spięto więc jej brzegi mostem. Dodatkowym atutem okazały się pływy na rzece, bo jeśli jeszcze nie wiecie, na Tamizie pojawiają się przypływy i odpływy. Kiedy stan wody w czasie przypływu podnosił się, na rzekę mogły wpłynąć niewielkie okręty handlowe. Przy okazji budowy mostu powstały tu koszary, a kwitnący handel przyspieszył rozwój osady. W 52 roku naszej ery rzymski historyk Tacyt wspomina o zabudowie portowej na północnym brzegu rzeki oraz o budynkach mieszkalnych powstających wzdłuż głównych ulic. Pierwsze Londinium stawało się miejscem coraz bardziej tłocznym, pełnym kupców i towarów. Ze stałego lądu przybywali tu rzemieślnicy, którzy wyrabiali wszelkie dobra i ozdoby na styl rzymski. Archeolodzy na terenie dzisiejszego miasta zlokalizowali piekarnię, sklep z ceramiką i skład zboża z czasów rzymskich. Nie brakowało też tubylców. Ci zajmowali się głównie rolnictwem i dostarczaniem na rynek płodów rolnych. Zamieszkiwali w tradycyjnych, okrągłych domach typowych dla Brytanii sprzed czasów rzymskich. Rozkwit młodego Londinium nie trwał jednak długo, ale żeby dowiedzieć się, co się stało, musimy przenieść się poza bramy miejskie I udać się o 150 km dalej na północny wschód, gdzie rządziło potężne plemię Icenów, a na jego czele stał wódz Prasutagus. Rzymianom nie udało się podbić tego plemienia, ale nękali ziemię przez nie zamieszkiwane nieustannymi najazdami. Aby zapewnić pokój swoim poddanym, Prasutagus podpisał z Rzymianami sojusz. Na mocy tego sojuszu Rzymianie dostali od króla część ziem należących do plemienia, a w zamian dawali gwarancję, że po śmierci Prasutagusa na tronie zasiądą jego krewni. Król zmarł latem 60 roku naszej ery. Rzymianie nie mieli zamiaru dotrzymać danego królowi słowa. Zgodnie z wolą Prasutagusa tron miał przypaść jego żonie Boudice. Rzymianie publicznie pozbawili ją władzy, a następnie na oczach poddanych wychłostali. Kara nie ominęła też dwóch córek króla, które zostały publicznie pohańbione. Rzymianie tym czynem pozbawili obie szans na korzystne małżeństwo. Poniżona królowa poprzysięgła zemstę. Poparło ją nie tylko jej plemię, ale też sąsiednie, do których dotarły straszne wieści. Boudika ruszyła na Londyn. Traf chciał, że w mieście nie było rzymskiej armii, bo wyruszyła na kampanię wojskową w innej części Brytanii. Garstka żołnierzy, która została w koszarach pod wodzą nadzorcy finansowego Cezara, nie była w stanie obronić miasta przed rozwścieczonymi Boudikanami. Boudika zniszczyła miasto, zostawiając po sobie tylko spalone zgliszcza. Archeolodzy po wiekach odkryli w ziemi warstwy spalonej gliny, pozostałości po tej historii. Legenda głosi, że armia Boudiki oszczędziła tylko domostwa rdzennych mieszkańców miasta. Boudikanie ostatecznie zostali pokonani, a w 3 lata od spalenia Londynu rozpoczęła się jego odbudowa. Źródła historyczne podają, że jako pierwsze do użytku zostało oddane nowe nabrzeże. Dzięki temu do Londynu powrócił handel, a wraz z nim towary i materiały budowlane ze stałego lądu. Przyspieszyło to znacznie odbudowę miasta. Początkowo życie toczyło się wokół nabrzeża. Z czasem miasto rozrastało się coraz dalej na północ, a most nad Tamizą umożliwiał rozwój miejski również na południowym brzegu rzeki. Około 75 roku rozpoczęła się budowa forum i bazyliki. Budowla ta była tradycyjną rzymską zabudową miejską i stanowiła centrum życia społecznego i gospodarczego. We wnętrzu forum znajdowały się kapliczki, pomieszczenia administracyjne, skarbiec, sklepiki, sądy i aule. Londyńskie forum było największą tego typu budowlą na północ od Alp. Świadczyło to o znaczeniu Londinium w rzymskim świecie. A było naprawdę ogromne. Między 90 a 120 rokiem zajmowało powierzchnię 2 hektarów i miało 3 kondygnacje. Budynek był większy od dzisiejszej katedry Świętego Pawła. Pomiędzy II a III wiekiem wykryto w forum i bazylice liczne wady konstrukcyjne, ale nie one stały się przyczyną ostatecznego zniszczenia budowli. Dokonali tego w 300 roku sami Rzymianie, jako karę za popieranie przez Londyńczyków zbuntowanego cesarza Karauzjusza, który ogłosił się władcą Brytanii. Forum i bazylika zaginęły w odmętach dziejów na wieki. Ale wróćmy jeszcze do czasów, gdy Londynium odbudowywało się po napadzie Boudikanów. Jak już wspomniałam, w pierwszej kolejności odbudowano nabrzeże na Tamizie.
Do budowy użyto drewna z 200-letnich dębów. W czasie odpływu wysokość nabrzeża sięgała 3 metrów nad poziom wody. Ruch na rzece powrócił, a po czasie okazało się, że zaczyna brakować miejsca do cumowania statków. Aby rozwiązać tę sytuację, Rzymianie zagospodarowali również brzeg rzeki Fleet. Fleet to dziś jedna z 13 zapomnianych rzek stolicy. Link do historii o rzece Fleet zostawiam w komentarzu pod filmem. W czasach rzymskich ujście rzeki Fleet do Tamizy było na tyle szerokie i głębokie, że mogły tam kotwiczyć niewielkie okręty handlowe. Inna z londyńskich, dziś już zapomnianych rzek, Walbrook, link do tej opowieści również znajdziecie w komentarzu pod filmem, nie miała tyle szczęścia. Jej dno było zamulone, a brzegi bagniste. Rzymianie postanowili więc wykorzystać ją inaczej. Na jej brzegach zlokalizowano przemysł miejski, a z czasem powstały tu również domy. Niestety przemysł niósł za sobą zanieczyszczenia i w szybkim tempie wody rzeki Walbrook zaczęły przypominać ściek. Żyjący w jej okolicach ludzie nie mieli więc dostępu do wody pitnej. Po dziś nie odkryto na terenie Londynu śladów po rzymskich akweduktach. Nie ma więc pewności, że takowe w ogóle istniały. Archeolodzy natrafili za to na pozostałości bardzo wyrafinowanych jak na owe czasy maszyn działających przy pomocy łańcuchów i wydobywających ze studni do 7000 litrów wody dziennie. Szacuje się, że takich maszyn zaopatrujących miejscową ludność w wodę pitną na terenie Londinium było kilka i z dużym prawdopodobieństwem nie pracowały one non-stop, a tylko w określonych porach. Ale Londinium nie tylko forum i portami stało. Jeszcze przed najazdem Boudikanów istniała tu zabudowa mieszkalna. Londinium sprzed 60 roku naszej ery zajmowało mniej więcej obszar dzisiejszego Lombard Street i Great Church Street. Domy mieszkalne budowane były z gliny i cegły mułowej, kryte strzechą lub dachówką. Nowe Londinium budowano na typowy rzymski styl. Przez miasto przebiegały dwie główne ulice, a wokół nich siatka pomniejszych uliczek i zlokalizowane przy nich domy. Przy głównych ulicach miasta znajdowały się domy biedniejszych mieszkańców, sklepiki i małe rodzinne warsztaty rzemieślnicze. Bogaci Londyńczycy mieszkali zwykle na obrzeżach miasta, w cichszych i mniej ruchliwych miejscach. Domy budowano w konstrukcji szachulcowej. Najczęściej były parterowe, kilkuizbowe, z glinianymi posadzkami i paleniskami na środku. Najbardziej okazałą rezydencją, którą udało się zlokalizować w Londynie, jest dom bogatego Rzymianina, prawdopodobnie gubernatora miasta. Dziś obiekt ten jest ukryty pod stacją Cannon Street. Domostwo znajdowało się nad brzegiem rzeki Walbrook i zajmowało powierzchnię około 3 akrów. Na rezydencję składały się komnaty reprezentacyjne, biura, sala balowa, łaźnia i pomieszczenia mieszkalne. Na tyłach posesji znajdowała się również świątynia boga Mitry, ale nie ma stuprocentowej pewności, że wchodziła w skład posiadłości. Swoją drogą świątynia Mitry to jedyna jak dotąd odkryta świątynia z czasów rzymskich na terenie Londynu, a link do tej historii zostawiam oczywiście w komentarzu.
W panoramę oprócz zabudowy miejskiej i forum, które górowało nad miastem, wpisać trzeba jeszcze kilka elementów. Jednym z nich są koszary usytuowane na terenie dzisiejszego Cheapside i łaźnia w ich okolicy, służąca prawdopodobnie żołnierzom rzymskiej armii. Druga łaźnia miejska, przeznaczona dla mieszkańców miasta, znajdowała się nad brzegiem Tamizy przy dzisiejszej Lower Thames Street. W Londynium nie mogło zabraknąć również amfiteatru. Ten usytuowany był przy dzisiejszym Guildhall. Miasto otoczone było murami i z kilkoma basztami i bramami miejskimi. Mieszkańcy Londynium byli społeczeństwem kosmopolitycznym. Przybywali tu przedstawiciele różnych ras, kultur i wyznań. Liczne badania archeologiczne prowadzone głównie na terenach dawnych londyńskich cmentarzy wykazują, że przybywali tu ludzie z terenów dzisiejszych Niemiec, Włoch i wielu innych miejsc. Dużą jednak przewagę w społeczeństwie stanowili rdzenni Brytyjczycy. Świadczyć o tym mają kształty badanych przez archeologów czaszek. Rzymianie, podbijając kolejne ziemie, przywozili ze sobą swoje zwyczaje i kulturę. Społeczeństwo Londinium więc, na wzór rzymski, podzielone było na obywateli i niewolników. O statusie społecznym świadczyła ilość noszonych imion. Mężczyźni, obywatele cesarstwa, honorowali się trzema imionami. Wolne kobiety nosiły dwa imiona, natomiast niewolnicy, niezależnie od płci, nosili jedno. Przeciętny mężczyzna, mieszkaniec Londinium, mierzył 169 cm, a kobieta 158. Londyńczycy odżywiali się dosyć zdrowo. Jedli dużo owoców i warzyw, z Rzymu w specjalnych kamforach przywozili swoje ulubione sosy i oliwy, a do słodzenia używali miodów. Niewiele zachowało się odzieży z tamtego okresu. Archeolodzy znaleźli parę skórzanych butów i skórzane majtki, będące prawdopodobnie elementem stroju akrobatki. Na co dzień noszono tuniki, leginsy i wełniane peleryny pasujące do brytyjskiego chłodnego klimatu. Znaleziono też wiele kobiecych ozdób, brosz, kolczyków, wisiorków i pierścionków oraz pudełeczko z ciągle jeszcze miękkim kremem. Po specjalistycznych badaniach okazało się, że skład kosmetyku jest bardzo podobny do składu kremów, których używamy dziś, oczywiście jeśli chodzi o ich naturalne elementy. Wydawać by się mogło, że tak sprawnie funkcjonujące miasto powinno trwać wiecznie. Nic bardziej mylnego. W drugiej połowie III wieku Cesarstwo Rzymskie zaczęło chylić się ku upadkowi. Coraz słabiej bronione miasta stawały się łatwym łupem. Na Londinium ruszyły plemiona Piktów, Saksończyków i Szkotów. Londyńczycy zwrócili się o pomoc do Rzymu, ale ten stwierdził, że prowincje powinny bronić się same. Uświadomiło to najeźdźcom, że odwetu nie będzie. Nękali więc Londyn nadal. Miasto powoli pustoszało i popadało w ruinę, aż około 500 roku zostało ostatecznie opuszczone. Na długi czas popadło w zapomnienie. Zatarła się siatka rzymskich ulic, z panoramy zniknęły domostwa i budynki infrastruktury. Kolejne miasto zbudowano na ruinach Londinium, ale nie wpasowało się w siatkę rzymskich ulic i uliczek. Wiemy, że anglosaski król Alfred Wielki nakazał budowę nowych murów miejskich na bazie tych zbudowanych przez Rzymian. Także na rzymskiej konstrukcji dobudowano średniowieczną. Znaleziska archeologiczne wykazują też, że współczesny London Bridge stoi niemalże idealnie w tym samym miejscu, gdzie most zbudowany przez Rzymian.
I tu, zmierzając już do końca tej historii, chciałabym podpowiedzieć Wam kilka miejsc, które warto odwiedzić w Londynie, jeśli chcecie zobaczyć pozostałości po Rzymianach. Między stacjami Barbican i St. Paul's znajdziecie okazałe fragmenty murów miejskich i baszty. W tej okolicy jeszcze do niedawna znajdowało się Museum of London, posiadające bardzo bogate zbiory artefaktów z czasów rzymskich, a nawet w pełni wyposażoną kuchnię. Niestety muzeum jest chwilowo zamknięte. Mury miejskie możecie oglądać również w okolicach twierdzy Tower of London. Tam też warto wybrać się do kościoła All Hallows by the Tower, gdzie w kryptach można zobaczyć pięknie zachowaną mozaikę będącą fragmentem posadzki. Mozaiki i elementy murów zobaczycie też w kryptach kościoła St. Bride. Jeśli chcecie zobaczyć fragment mostu zbudowanego przez Rzymian, koniecznie odwiedźcie kościół St. Magnus the Martyr. Tam przy wejściu na dziedziniec znajduje się drewniany filar datowany na 75 rok. Po drugiej stronie Tamizy, w katedrze Southwark, podczas prac remontowych odkryto fragment rzymskiej drogi. Wracając na północny brzeg rzeki, przy ulicy Lower Thames Street w London Coal Exchange znajdziecie pozostałości rzymskiej łaźni. A podczas budowy Leadenhall Market w XIX wieku odkryto fragmenty podpory jednej z arkad Forum. Znajduje się w piwnicy zakładu fryzjerskiego na rogu Great Church Street i Leadenhall Market. Całkiem niedaleko od tego miejsca, pod budynkami Guildhall, znajduje się pozostałość po amfiteatrze. Warto jeszcze odwiedzić budynki agencji prasowej Bloomberga, bo w ich piwnicach podziwiać można zrekonstruowaną świątynię boga Mitry. W 1995 roku podczas prac remontowych w biurowcu zwanym przez Londyńczyków The Gherkin odkryto szczątki młodej Rzymianki. Dziewczyna została pochowana na wznak, ze skrzyżowanymi ramionami i głową obróconą na południe. Miejsce jej pochówku zostało oznaczone tablicą pamiątkową. Wydawać by się mogło, że to już wszystko, ale tak nie jest, bo przy każdej większej budowie na terenie dzisiejszego City odkrywane są kolejne rzymskie pozostałości. Kto wie, co jeszcze kryje ziemia pod naszymi stopami. Mam nadzieję, że podobała Wam się historia Londinium, czyli Londynu z czasów rzymskich. Zapraszam Was do posłuchania innych historii na moim kanale oraz do subskrybowania. A ja już szykuję kolejne opowieści.